Znalazłaś się nagle w tym miejscu, na granicy dawnego życia i nieznanego początku. W ciszy, która krzyczała głośniej niż samotne łzy. W chwili, gdy serce wydawało się zbyt ciężkie, by dalej bić z nadzieją. Jesteś tam, gdzie nikt cię nie widzi. A mimo to czujesz, jak każdy cudzy szept i każde cudze spojrzenie mówi: już przestań wierzyć. Czujesz ciężar ocen, niewypowiedzianych słów, spojrzeń pełnych współczucia albo politowania. I w tym wszystkim jałowa pustka nadziei. Stałaś na progu własnej duszy, a świat zewnętrzny mówił: to już się skończyło. Mówił, że miłość to tylko słowo dla innych. Jeszcze wierzy w bajki, naiwna, że ktoś przyjdzie i ją wybawi. To słyszałaś nawet w myślach swojego własnego odbicia w lustrze. I w tej chwili pojawił się on, nieoczekiwany wybawiciel, który przyszedł cicho, nie w błyskach i rozgłosie, lecz w najprostszym znaku, którego często nie dostrzegamy. W jednej sekundzie usłyszałaś wewnętrzny głos, głos, który mówił: nie jesteś zapomniana. Albo może był to szept anioła, albo echo dawnej modlitwy, albo ten moment, gdy serce w głębi zrozumiało, że mimo wszystkich nie i wszystkich już wystarczy, coś w tobie nie umarło, coś pięknie wytrwało. I wtedy świat zmienił się na nowo. Światło, które woła: pójdź za mną. Tak, to była ta linia, twoja linia startu ku nowemu ty, choć jeszcze nie wiedziałaś, dokąd prowadzi. Czy czujesz? Czy czujesz to drżenie w piersi, kiedy wszechświat mówi ci: już czas? I pytasz siebie, jeśli moje serce jeszcze może ufać, to co może się wydarzyć, gdy otworzę je naprawdę? Pozwól, że przeprowadzę cię teraz wstecz, do momentu, gdy ból był świeży, a ty myślałaś, że to koniec twojej historii. Zaczęło się od obietnicy, może nie wypowiedzianej wprost, ale zapisanej w spojrzeniach, w słowach między wersami, w dotyku, który miał mówić „zostanę”. Ale nie został. I nie tłumaczył dlaczego. Cisza, którą po sobie zostawił, była głośniejsza niż jakiekolwiek pożegnanie. Z dnia na dzień, z serca, które biło dla dwojga, zostałaś z jednym pytaniem.
Co zrobiłam nie tak? I właśnie to pytanie zaczęło rosnąć. Wnikać w każdą myśl, w każdą chwilę samotności. W nocy, kiedy nikt nie patrzył, płakałaś do poduszki. A rano nakładałaś maskę silnej kobiety. Dla innych dobrze sobie radzi, uśmiecha się. Ale wewnątrz każda chwila przypominała ci, że coś zostało zabrane. Nie tylko on. Zabrano też wiarę. To nie była tylko miłość, która odeszła. To był fragment twojej duszy, który nagle zamilkł. Modliłaś się. Może szeptem, może tylko spojrzeniem w sufit. Ale nie było odpowiedzi. Cisza z nieba potrafi być najcięższą odpowiedzią. Pytałaś, gdzie jesteś, Boże? Czy naprawdę każda moja modlitwa znika w próżni? I w tej ciszy czułaś się jak dziecko, które zgubiło drogę do domu. Nie chodziło tylko o stratę. Chodziło o pustkę, która nie miała końca. O uczucie, że zostałaś sama w świecie, który zapomniał, czym jest prawdziwe połączenie dusz. Być może on odszedł nie dlatego, że przestał kochać, ale dlatego, że nie umiał zostać. Ale jak wytłumaczyć to sercu, które wciąż czekało? I może nawet próbowałaś zapomnieć. Zająć myśli, odwrócić wzrok od wspomnień. Ale każda piosenka, każdy zapach, każdy szczegół przypominał, że coś wewnątrz ciebie nadal wołało. Nadal miało nadzieję. Ale wiesz, co jest najdziwniejsze? Że mimo wszystko nie przestałaś czuć. Nie przestałaś wierzyć, choćby odrobinę. Ta maleńka iskra, ledwo tląca się wiara, to ona miała stać się początkiem twojego odrodzenia. Ale wtedy jeszcze o tym nie wiedziałaś. Wtedy byłaś tylko kobietą ze złamanym sercem, stojącą na skraju ciszy. Czy chcesz, bym opowiedział ci, co wydarzyło się dalej? To nie wydarzyło się nagle. Nie było błysku, fajerwerków ani spektakularnych znaków na niebie. Ale był jeden poranek, inny niż wszystkie. Wstałaś, jakby coś cię obudziło, jakby niewidzialna ręka delikatnie uniosła ci powieki i wyszeptała: zobacz jeszcze raz. I właśnie wtedy to poczułaś. Ciepło. Nie od słońca, ale od środka. Jakby twoje wnętrze przez tyle dni zlodowaciałe zaczęło na nowo topnieć. Coś się w tobie poruszyło. Może to był szept twojej duszy. Może głos anioła, którego nie słychać uszami, ale sercem. Nie usłyszałaś odpowiedzi na wszystkie pytania.
Ale usłyszałaś jedno zdanie. Jedno, które przyszło cicho, ale z siłą tysiąca słów. To nie był koniec, to była inicjacja. I wtedy wszystko zaczęło układać się w całość. Zrozumiałaś, że ta pustka, ten ból, ta samotność to nie była kara, to była ścieżka, proces oczyszczenia. Moment, w którym dusza dojrzewa, pęka jak skorupa i wreszcie może się narodzić na nowo. W tym momencie przestałaś zadawać pytanie, dlaczego on odszedł. Zaczęłaś pytać, kim mam się stać po tym wszystkim? I właśnie wtedy przyszło to najważniejsze, poczucie, że jesteś prowadzona, że każda łza była zebrana, że nawet kiedy myślałaś, że nikt cię nie słyszy, niebo milczało tylko po to, byś mogła usłyszeć siebie. Energia zaczęła się zmieniać. Coraz częściej odczuwałaś spokój zamiast rozpaczy. Coraz częściej w nocy słyszałaś w sobie nie płacz, ale ciszę, która przynosiła ukojenie. To był znak, że wracasz, że twoja dusza wraca do życia. I może tego nie zauważyłaś od razu, ale zaczęłaś się uśmiechać inaczej. Twoje spojrzenie nie było już spojrzeniem osoby złamanej, ale tej, która przeszła przez ogień i wyszła silniejsza. A w sercu coś się tliło, coś, co szeptało: to nie koniec miłości. To dopiero początek tej, która nie rani. Bo on, on wróci, ale nie będzie już tym samym człowiekiem. I ty też nie będziesz już tą samą kobietą. Czy jesteś gotowa, by zobaczyć, co się stanie, gdy wszystko, co prawdziwe, zacznie wracać? I nadszedł ten dzień. Nie miał w sobie niczego nadzwyczajnego, żadnych dzwonów, żadnych znaków na niebie. Ale kiedy spojrzałaś w lustro, po raz pierwszy od długiego czasu zobaczyłaś kogoś, kogo nie poznawałaś. A jednak czułaś, że właśnie taka miałaś się stać. Już nie byłaś tą samą kobietą, która czekała, która błagała w myślach, by wrócił. Był w tobie spokój. Spokój, który nie zależał od jego obecności. Zniknął lęk. Nie musiałaś już mieć go obok, żeby wiedzieć, że jesteś wystarczająca. Ale wtedy jakby wszechświat zadrżał i otworzył drzwi, które do tej pory były zamknięte. On wrócił. Może z wahaniem, może z ciszą w oczach. Ale jego energia już nie była tą samą. Coś w nim pękło, coś się w nim oczyściło. Zobaczył cię. Nie taką, jaką zostawił. Zobaczył cię taką, jaką stworzyły anioły podczas twojej nocy duchowej. Silną, łagodną, promieniującą światłem, którego wcześniej nie znałaś.
I choć w jego oczach było pytanie, ty już znałaś odpowiedź, bo twoje serce nie było już spragnione bycia wybraną. Było pełne miłości, która nie błaga, nie uzależnia się, nie boi się odejść. A w tej wolności wydarzył się cud. Miłość wróciła, ale nie ta, która wiąże. Ta, która uwalnia. Ta, która nie ma już lęku, tylko dojrzałość. Ty byłaś gotowa. I on również przeszedł swoją drogę. To nie był powrót do tego, co było. To było wejście w nowy wymiar. I jeśli jego droga miała cię nauczyć cierpliwości, zaufania i pokory, to twoja droga nauczyła jego, czym jest obecność. Widzisz, anioły działały cały czas. Niespektakularnie, nie głośno, cicho, delikatnie. Prowadziły cię przez każdy krok. I kiedy myślałaś, że jesteś sama, one właśnie wtedy budowały w tobie nową przestrzeń. Przestrzeń, w której prawdziwa miłość mogła się narodzić. To nie była walka o niego. To była droga do siebie. I kiedy wygrałaś tę wewnętrzną walkę, świat zewnętrzny musiał się dostosować. Jeśli ta wiadomość przemówiła do twojej duszy i poczułaś obecność aniołów, okaż swoją wdzięczność, zostawiając super thanks lub dołączając do grona członków kanału, to pomaga, aby światło mogło dalej się rozprzestrzeniać. To nie był cud w świecie zewnętrznym. To był cud, który zaczął się w tobie. I on był tylko potwierdzeniem, że każda łza miała sens. Że każda noc była zaproszeniem do spotkania ze sobą i z miłością, która nie zawodzi. Czy chcesz poznać, jaka mądrość czeka na końcu tej ścieżki? Każda dusza, która przeszła przez ogień, nosi w sobie światło, którego nie da się już zgasić. Ty przeszłaś. I właśnie dlatego dzisiaj już nie szukasz miłości, która cię uratuje. Bo zrozumiałaś, że to ty byłaś tą, która siebie uratowała. Nie ma większej siły niż kobieta, która przebudziła się z bólu, z nową świadomością swojej wartości. I właśnie dlatego twoja energia przyciąga teraz tylko to, co prawdziwe. Już nie musisz się lękać, bo nauczyłaś się ufać. Żadne serce nie zostaje zapomniane przez anioły. One słyszą nawet wtedy, gdy nie wypowiadasz słów. Wiedzą, co czujesz, zanim ty znajdziesz na to nazwę. I kiedy pozwalasz sobie na prawdę, na łzy, na ciszę, na zwątpienie, one właśnie wtedy działają najintensywniej. Miłość, którą straciłaś, była etapem. Miłość, którą przyjmiesz teraz, będzie prawdą.
Ale najpierw musiałaś stać się kimś, kto już nie błaga o obecność, ale wybiera obecność, która współgra z duszą. Bo miłość nie ma ranić. Nie ma sprawiać, że czujesz się mniejsza, czekająca, wiecznie pytająca. Miłość ma być przestrzenią, w której rozkwitasz, a nie usychasz. I właśnie takiej miłości jesteś teraz gotowa doświadczyć. Więc jeśli ta wiadomość z tobą rezonuje, napisz: Moje serce usłyszało. Niech to będzie twój znak, twój moment, twoje potwierdzenie, że nie byłaś szalona wierząc. Nie byłaś naiwna czekając, byłaś tylko wierna swojej duszy, która znała prawdę, zanim świat ją zaakceptował. Anioły obejmują cię teraz i mówią: nigdy nie byłaś sama.